Na początku filmu zostajemy poinformowani, że jest on oparty na prawdziwych wydarzeniach. Film rozpoczyna się w momencie, gdy Jessica i Ivan Crowder wracają do domu po przedstawieniu teatralnym. W pobliżu mieszkania dziewczyna narzeka, że jest zmęczona noszeniem obcasów, ale jej narzeczony mówi, że naprawdę jej pasują i powinna je częściej nosić. Po wejściu do środka Iwan zdaje sobie sprawę, że zostali okradzeni. Podczas gdy Jessica narzeka na utratę biżuterii babci, z sąsiedniego pokoju nagle pojawia się uzbrojony złodziej. Mężczyzna żąda od pary portfela i obrączki, po czym ucieka. Iwan postanawia zadzwonić do swojego przyjaciela Tylera, policjanta, aby zbadał mieszkanie w poszukiwaniu wskazówek. Policjant informuje Jessicę, że istnieje niewielka nadzieja na złapanie sprawcy. W nocy Evana budzi dziwny hałas, a jego narzeczonej nie ma w pobliżu. Przerażony mężczyzna postanawia sprawdzić mieszkanie. W kuchni on odkrywa Jessicę, która postanowiła przeprowadzić się do innego mieszkania. Para znajduje nowe mieszkanie i ma nadzieję, że po tej decyzji będą mieli wystarczająco dużo pieniędzy na życie. Świętując przeprowadzkę, para je chińszczyznę i całuje się, gdy nagle rozlega się dzwonek do drzwi. Otwierając je, Jessica widzi stojącego przed nią mężczyznę w garniturze. On informuje ją, że ma na imię Simon i on mieszka obok. Mężczyzna daje parze butelkę wina i mówi im, że uczy męskiej psychologii. Jessica postanawia wyśmiać gościa, ale ten informuje Iwana, że jego narzeczona ma świetne poczucie humoru. Para obiecuje, że na pewno zaprosi Simona na kolację, gdy tylko uporządkują rozpakowywanie. Następnego ranka Iwan pędzi do pracy, a Jessica dziękuje mu za przeprowadzkę i szansę na rozpoczęcie wszystkiego od nowa. Dziewczyna postanawia też zarabiać pieniądze. Pracuje jako projektantka, więc ona nie ma potrzeby wydawać na biuro czy samochód. Siedząc przy komputerze, Jessica odbiera telefon od swojego kolegi Oscara. Chłopak chce przekazać jej niesamowite wieści na temat Sierry Marshall i policyjnego śledztwa. Widząc samochód Iwana, Jessica zdaje sobie sprawę, że przez cały dzień rozmawiała z przyjacielem, więc szybko ukrywa materiały dotyczące śledztwa w sprawie Sierry. Schodząc do Iwana, dziewczyna mówi, że nie miała czasu ugotować obiadu. Mężczyzna domyśla się, że zamiast pracować, Jessica po raz kolejny zajmowała się sprawami zaginionych osób. Iwan prosi dziewczynę, by zajęła się pracą i nie rozmawiała z Oscarem. Następnego dnia Jessica zaprasza Simona na czwartkową kolację, a mężczyzna chętnie się zgadza. Podczas uroczystości dziewczyna chwali Iwana, który prawie sam wszystko ugotował. Simon przygląda się Jessice z dziwnymi uczuciami, ale stara się być przyjazny. Mężczyzna mówi jej, że wyznaje tradycyjne wartości i że kiedyś miał narzeczoną, ale teraz mieszka ona z kimś innym. Evan mówi sąsiadowi, że oprócz projektowania graficznego, jego narzeczona jest również detektywem. Jessica mówi, że marzy o napisaniu książki. Wieczorem kochankowie rozmawiają w sypialni o tym, jak jego zazdrosna dziewczyna zostawiała plamy szminki na koszulach Evana. Ich rozmowę śledzi Simon.
Następnego dnia Jessica sadzi kwiaty i postanawia poprosić sąsiada o łopatę. Dziewczyna zauważa również dużo jedzenia i pyta, czy Simon zaprosił kogoś na kolację. Zdenerwowany mężczyzna odpowiada, że nie lubi zakupów, więc kupuje dużo zapasów na raz, a ona ma łopatę, ale jest teraz zepsuta. Podczas kolacji Jessica dzieli się swoimi przemyśleniami, ale Evan prosi ją, aby przestała podejrzewać zwykłych ludzi. Para kłóci się, ale nagle do drzwi puka Simon, który przynosi nową łopatę dla Jessiki, twierdząc, że zupełnie zapomniał o prośbie dziewczyny. Evan postanawia spać na kanapie i wychodzi rano, nie mówiąc nic swojej narzeczonej. Jessica postanawia zwrócić łopatę Simonowi, ale mężczyzny nie ma w domu. Dziewczyna dzieli się swoimi podejrzeniami z Oscarem, ale ten uważa, że nie ma się czym martwić. Na wszelki wypadek kolega proponuje, że dowie się czegoś więcej o Simonie, ale Jessica odmawia. W tym samym czasie sąsiad przegląda kamery monitoringu. Po zauważeniu Jessiki pukającej do jego drzwi, Simon postanawia zadzwonić do dziewczyny i zaprosić ją do siebie. Po otrzymaniu telefonu dziewczyna początkowo się waha, ale ciekawość bierze górę. Simon postanawia podarować dziewczynie piękną sukienkę, a gdy ta odmawia, pokazuje jej nagranie z monitoringu. Mężczyzna wierzy, że Jessica chce z nim być i po prostu boi się do tego przyznać. Przerażona dziewczyna zdaje sobie sprawę, że miała rację w swoich podejrzeniach i próbuje uciec, ale Simon łapie ją i przyciska jej do twarzy chusteczkę ze środkami nasennymi. Jessica budzi się i zdaje sobie sprawę, że znajduje się w bardzo dziwnym i nieznanym miejscu. Dziewczyna o imieniu Robin pojawia się przed nią i informuje ją, że jest w domu. Kiedy Jessica próbuje się wydostać, dziewczyna mówi, że tylko Simon zna kod do drzwi. Narzeczona Evana nie zamierza się jednak poddać i wybija szybę. Ona niespodziewanie znajduje w oknie betonową ścianę. Robin informuje, że znajdują się w piwnicy Simona. Zapłakana Jessica wzywa pomocy, ale drugi więzień informuje ją, że to bezcelowe i tylko rozwścieczy ich porywacza. W międzyczasie Simon zbiera rzeczy Jessiki, by upozorować jej odejście od Iwana. Chłopak wraca jednak wcześniej do domu i zaczyna wołać ukochaną. Wykorzystując fakt, że Iwan poszedł na górę, Simon wydostaje się z domu z rzeczami dziewczyny. Jessica kontynuuje bezskuteczne próby wydostania się z domu. Kiedy Simon wchodzi do domu, ona wykorzystuje fakt, że mężczyzna nie zamknął drzwi i próbuje uciec. Nie udaje jej się to jednak. Simon mówi jej, że nawet jeśli Jessica odbierze mu życie, ona pozostanie zamurowana, a jeśli jej się nie uda, będzie jeszcze gorzej. Porywacz sugeruje dziewczynie, aby zaakceptowała fakt, że jest to jej nowy dom. Tymczasem Iwan zostawia żonie wiadomość na automatycznej sekretarce, ale widzi, że telefon został w jej biurze. Jessica dowiaduje się od Robin, że spędziła w tej piwnicy kilka lat.
Ich rozmowa jest uważnie monitorowana przez Simona za pośrednictwem kamer. Robin informuje ją, że ich miejsce jest tutaj i każda próba ucieczki skończy się bardzo źle. Tymczasem w ich domu pojawia się Simon, który wręcza Jessice nową sukienkę i maszynę do pisania. Robin pyta, jaki prezent na nią czeka, ale mężczyzna informuje ją, że tym razem nic nie dostanie. Jessica mówi, że Simon nie będzie w stanie jej kupić, ani sprawić, że będzie bez jaj jak Robin. Gdy dziewczyna odmawia kolacji, mężczyzna mówi, że tym razem jej wybacza, ale następnym razem niech lepiej robi to, co jej każe. Rozmowę przerywa dzwonek do drzwi. Z pomocą kamer Simon dowiaduje się, że to Iwan, martwiący się o swoją zaginioną narzeczoną. Jessica zaczyna krzyczeć, ale porywacz przypomina jej, że to na nic. Simon okłamuje Iwana, że nie zna miejsca pobytu dziewczyny i być może postanowiła ona zwiedzić okolice. Robin radzi Jessice, by zapomniała o swoim dawnym życiu, bo tak będzie najlepiej dla wszystkich. Evan nagle odkrywa, że część rzeczy jego narzeczonej zaginęła. Zrozpaczony mężczyzna zaprasza Tylera do siebie i mówi mu, że Jessica zabrała sporo ubrań, ale zapomniała szczoteczki do zębów i telefonu, co jest bardzo dziwne. Iwan nagle zaczyna podejrzewać, że być może dziewczyna pojechała zobaczyć się z Oscarem, z którym często kontaktowała się w związku z pracą. Tymczasem Jessica odkrywa na plecach Robin ślady po przypalaniu żelazkiem. Jednak kaleka kobieta usprawiedliwia działanie Simona, mówiąc, że postąpił słusznie, karząc ją za próbę ucieczki. Przed pójściem spać Robin odwiedza Jessicę i wspiera ją. Tymczasem Tyler i Iwan odwiedzają Oscara i przesłuchują go. Chłopak przypomina sobie, że Jessica miała podejrzenia co do sąsiada i mężczyźni postanawiają udać się do niego. Simon ponownie kłamie i mówi, że kupił dużo jedzenia na kolację z jedną z absolwentek swojego kursu. W międzyczasie Jessica nadal przekonuje drugiego więźnia, że muszą uciec. Robin prosi ją, aby przestała o tym mówić i prawie płacze. Nagle do domu wpada Simon i prosi Jessicę o jej e-mail i hasło do niego. Otrzymawszy to, co niezbędne, mężczyzna prosi, by dziewczyna założyła na kolację sukienkę, którą kupił. Siedząc przy komputerze panny młodej, Iwan otrzymuje wiadomość, że Jessica go opuszcza. Wieczorem zrozpaczony mężczyzna widzi Tylera i mówi, że dziewczyna nie mogła tak po prostu zapomnieć o ich 6 wspólnych latach. Tymczasem Jessica wychodzi do Simona i Robin w swojej nowej sukience. Dziewczyna nazywa swojego porywacza wariatem, na co mężczyzna wykręca jej rękę i prosi Robin o pomoc przy kolacji i ułożeniu włosów. Podczas kolacji Simon skupia się na Jessice, dając jej prezent i komplementując ją. Robin czuje się pominięta i upokorzona. Nagle Jessica ogłusza Simona patelnią i przywiązuje go do krzesła. Dziewczyna torturuje porywacza, by poznać kod do drzwi i wydostać się na zewnątrz. Nagle Jessica zostaje zaatakowana przez kobietę, która jest zakochana w Simonie i chce go uratować. Wykorzystując to, mężczyzna rozwiązuje liny i mówi zbuntowanej dziewczynie, że będzie musiała zaakceptować swój nowy los.
Wieczorem Robin przychodzi do Jessiki i mówi jej, że gdyby nie ona, dziewczynę spotkało to samo co Megan. Dziewczyna ta cały czas próbowała uciec, a Simon rozkazuje Robin pozbawić ją życia. Zdenerwowany Evan wraca z pracy do domu, gdy niespodziewanie podchodzi do niego sąsiad. Simon uparcie zaprasza mężczyznę do swojego domu na drinka i relaks. Jessica obserwuje ich rozmowę i nagle zauważa, że jej porywacz wyciągnął broń. Simon podchodzi do dziewczyny i mówi jej nowe żądanie, że jeśli nie będzie posłuszna, ucierpi Iwan, a nie ona. Mężczyzna dopina swego i zabiera Jessicę do sypialni. Tymczasem jej narzeczony wyrzuca wszystkie rzeczy, które przypominają mu o jego ulubionej dziewczynie. 6 tygodni później Iwan wystawia ogłoszenie o sprzedaży domu. Jessica pyta Robin, dlaczego stała się taka złośliwa, a dziewczyna zdradza, że nowa dziewczyna spędziła 3 noce z rzędu z Simonem, co jest bardzo nie fair. Podczas kolacji mężczyzna nadal ignoruje swoją starą zabawkę, a ona postanawia podjąć działania. W sypialni Robin informuje Simona, że Jessica nadal kocha Iwana i sama jej to powiedziała. Mężczyzna wyprowadza swoje żony z sypialni i mówi, że kłamstwo jest okropnym nowotworem na ciele każdej rodziny. Następnie Simon nagle atakuje Robin, mówiąc, że zrobił to, by chronić Jessicę. Dziewczyna wycofuje się do swojego pokoju i szlocha, nie mogąc nawet zagłuszyć muzyką okropnych dźwięków, które towarzyszą pozbywaniu się przez Simona starej zabawki. Tymczasem Oscar dzwoni do Tylera i mówi mu, że uczennice znikają we wszystkich miejscach, w których uczył jego sąsiad. Policjant przychodzi do domu Simona i postanawia się rozejrzeć, mówiąc mu, że dziewczyny o imieniu Megan i Robin zniknęły w dziwnych okolicznościach, gdy był nauczycielem. Mężczyzna przysięga, że nie miał z tym nic wspólnego, a następnie ogłusza Tylera ciosem butelką. Jessica mówi, że nie mógł postąpić inaczej, ale Simon nadal nie ufa dziewczynie. Tymczasem Evan sprzedaje dom i planuje się wyprowadzić. Simon organizuje test dla Jessiki i sprowadza ją do swojego domu z piwnicy. Dziewczyna nie próbuje uciekać i prosi o podarowanie Iwanowi butelki wina na pożegnanie. Podczas spotkania narzeczony Jessiki nagle zauważa plamę szminki na koszuli Simona i zdaje sobie sprawę, że jego ukochana najprawdopodobniej jest u niego. Następnego ranka dziewczyna przygotowuje ciasto warzywne i zjada je z Simonem. Evan dowiaduje się od Oscara, że Tyler rozmawiał z sąsiadem przed tragedią i postanawia odnaleźć ukochaną. W domu sąsiada mężczyzna pędzi przez pokoje, wykrzykując imię Jessiki, a wąchając warzywny placek jest przekonany, że jego ukochana jest w środku. Simon zdaje sobie sprawę, że dziewczyna go oszukała i postanawia zniszczyć Iwana. W ostatniej chwili porywacz zostaje ogłuszony przez Jessicę, której udaje się rozgryźć kod do drzwi. Po pewnym czasie dziewczyna odwiedza Simona w więzieniu i mówi mu, że teraz on zrozumie, jak to jest być więźniem. Ponadto Jessica daje mu książkę Więźniowie, którą napisała pod wpływem swoich doświadczeń.
Bez względu na to, jak bardzo Simon się starał, dziewczyna nie poddała się i była w stanie przetrwać okropności, które ją spotkały. To już koniec filmu. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie temu filmowi polubienie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych filmach.